No i otwieramy. Otwieramy. Co my tu mamy? Remnant. Tu. Coś takiego, dobra. A Chica przyniosła Remnant. Co balon śmieć? Modzika. On się jak choć to stary fajnie. Valora Party, Phantom wtedy co? Remnant. I ostatni. Chocolate Bonnie. Też Remnant. No to dowiedzieliście się, co jest. No to może zrobimy coś takiego. Patrzcie, tu mamy, tu jest moja nazwa. Ori. Wszystko. Mój cały remnant. Mój streak, to mój best streak, to moja nazwa. To moje ikony darmowe. Tu mam ikony zdobyte. Tu mamy z sklepu, z filmu 3D Cupcake'a i ekstras nie mam. No to, nara.